Witajcie w nowej grze! Gra się nazywa Bieg Zagłady. To jest gra specjalnie dla ciebie, Vipie. Przygotowaliśmy ją, żebyś miał co oglądać.
Uuu, to naprawdę dla mnie?
I teraz, tak. Tak, tak, tak. Panie Vipie, tu jest wajcha specjalnie przygotowana dla ciebie.
Mhm.
Tak, i ona rozpoczyna grę.
Tak, to dla mnie.
Więc to ty rozpoczynasz grę, a ja se idę, na razie.
Gdzie ja jestem? Co to jest za jakaś nowa gra i czemu tu jest tak ciasno, jest tylu graczy? Wow, ten to widać, że przeszedł już parę gier, tam są jakieś płytki, tu będziemy musieli biec. Czemu jesteśmy zamknięci? O, i tam jest jakiś V I P, wow, on to sobie stoi i nas będzie oglądał w tej grze.
Uuu, cześć przystojniaku, co się tak na mnie patrzysz?
E, że e, chodzi o mnie, że ja?
Tak, ty!
Do mnie mówisz?
Dobrze wiesz, do kogo mówię.
Do mnie? Hej, hej, Vipie.
Ej, to chyba było do mnie.
Co za brzydal. Nie, do tego z niebieskimi oczami.
A, sorry.
Ej, to było do mnie chyba. E, tak, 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 przystojniaku, czy to może być dziewczyna V I P? Nie, niemożliwe. E, chociaż w tej masce to nie idzie poznać, ale po głosie może być dziewczyna. E, tak, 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 ja tutaj mam niebieskie oczy i ja bym chciał już zacząć tę grę tak naprawdę, żeby mieć to za sobą, że trochę boję. E, co, co, gdzie poszedł ten V I P? Ej, zniknął gdzieś, co się dzieje? E, ty graczu, e,
Czy, czy zaraz zacznie się ta gra? Co tutaj się dzieje?
e, nie mam, nie mam pojęcia, czy ta gra się zacznie, e, ale się trochę boję.
Dobrze, a więc zaczynamy grę.
O, otworzyło się tutaj.
Wow!
O, o nie, on spadł.
Nie!
O, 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 e, czy wy to widzieliście? O nie, oni spadają od razu na początku. O, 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 oni biegną. Patrzcie, o nie, czy ja naprawdę zostanę teraz sam? O, nie wierzę w to. Eee, V I P-ie, e, to ja zostałem sam w takim razie. E, o, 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 jak to, jak to ja mam przebiec, jak to ja mam przebiec, żeby tutaj wejść? Ja się trochę boję tutaj nacisnąć, bo jak nacisnę to... E, e, dobra, próbuję. O, o, mały włos i bym spadł. O, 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 o. E, nie mam żadnego pomysłu, zostałem sam ze swojej grupy teraz. E, e, tak?
Oj ty! Chciałabym ci pomóc.
Mi pomóc? E, V I P mi pomóc? Ale dlaczego?
Tobie.
E, co to jest?
Masz, weź to. To ci się przyda, wypij to i zobaczysz.
Mikstura... Mikstura szybkości? Ej, widzowie, to jest mikstura szybkości! Może rzeczywiście e, to mi pomoże, dobra. Okej, wypiłem ją. E, dziękuję, V I P-ie!
Proszę, dla ciebie wszystko, przystojniaku.
E, dla mnie wszystko dobra, tylko e, jak to teraz przebiec, żeby e, nie spaść? E, dobra, trochę oszukam, jako że tu jest sam V I P. Dobra, zniszczę to i uwaga, będę wbiegł, widzowie. Wy zostawiacie łapeczki w górę i subskrypcję, bo ja nie chcę spaść. Jak nie klikniecie łapeczki w górę, to na pewno spadnę, więc proszę, klikajcie już teraz. Uwaga, czekam na łapeczkę, bo ta nowa gra wydaje się naprawdę być bardzo trudna. Dobra, i przygotowany już jestem i biorę rozpęd. Uwaga, widzowie, będę tam pierwszy na samym końcu, ale wy musicie kliknąć łapeczkę, bo jak nie klikniecie, no to spadnę. Dobra, uwaga, trzy, dwa, jeden, biegnę! Szybko, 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 szybko! A, patrzcie, jak to się zapada za mną! O nie, o nie, o nie! O nie, o nie, o nie, jak to się zapada szybko! O nie, szybko, szybko! Udało mi się, udało mi się! Wow, ej, dziękuję, V I P-ie, dziękuję!
Proszę.
Juhu! Udało mi się, widzowie, przejść dalej. Dobra, może następna gra. A, mam nadzieję, że nie będzie taka trudna, ale dziękuję, że daliście łapeczki w górę, bo to tylko i wyłącznie dzięki wam. E, dobra, idę do następnej gry. Ciekawe, co będzie dalej. A, ta pierwsza gra była naprawdę trudna, bo była zupełnie nowa. Jesteśmy teraz w pokoju graczy, widzowie. Patrzcie, tutaj są nasze łóżka, możemy sobie zejść. Tutaj są inni gracze z innych...
<clears throat> Halo!
O, o. E, V I P przyszedł. O, o. E, dzień dobry, panie V I P-ie.
Słuchajcie, słuchajcie, dzisiaj jest wasz...
Dzień dobry, liderze.
A, cześć, cześć. Dzisiaj jest wasz szczęśliwy dzień.
O, tutaj jest... Szczęśliwy dzień? Dlaczego jest nasz szczęśliwy dzień?
Bo nie dostajecie jedzenia!
Co? Nie dostajemy jedzenia?
Haha! Nie ma dzisiaj jedzenia i spać i
Słyszałeś to?
Nie zgadzam się na to, jestem głodny.
mnie nie denerwować. To ty, to ty powiedziałeś przed
Ej, ja też jestem bardzo głodny.
Nie zgadzam się, jestem głodny.
chwilą? To ty, ty się, ty się nie zgadzasz, że jesteś głodny, tak?
O, o, oni
Tak.
O, dobra.
się kłócą. O nie!
A!
E, ja, ja w ogóle nie jestem głodny, tak, ja nie jestem głodny, ja sobie idę.
No, to wszyscy... No właśnie. Dobra, trzymajcie się na razie.
O. O, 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 to nie, widzowie, przecież on tam rozwalił normalnie gracza, bo ten gracz był tylko głodny, a my też tak burczy w brzuchu, bardzo mam ochotę na jakieś jedzenie, przecież no jak ja dotrwam do następnej gry, jak padnę tutaj.
Hej, przystojniaku.
Ej, patrzcie, to jest ten V I P, widzowie, to jest ten V I P, który mi pomógł ostatnio w, w grze. Dzień dobry, V I P-ie. E, e, czemu tutaj przyszedłeś? Tu mogą przychodzić V I P-y w ogóle?
Podobno nic tutaj nie macie do jedzenia.
No tak, nie mamy nic a nic do jedzenia. Zabrał nam wszystko ten lider, ale on jak się dowie, że ja rozmawiam z V I P-em, to skończy tak jak tamten chłopak. O nie.
Nic się nie martw, mam coś dla ciebie i, i mam też niespodziankę.
E, coś dla mnie niespodziankę? Ale, ale co masz dla mnie?
Proszę, masz tutaj jedzenie, trochę picia, no i, no i jabłuszka, żeby może ci pomogły trochę w następnej grze.
O! Mmm, hamburgery! O, i coś do picia. O tak, patrzcie widzowie. Wow, złote jabłuszka, widzowie. Ej, ten V I P mi pomaga. Dziękuję ci, V I P-ie, naprawdę ci bardzo dziękuję. Ej, jeszcze...
Masz też trochę kasy.
Wow, dostałem kasę od razu, patrzcie, nie dość, że tam jest kasa do wygrania, to jeszcze ja tutaj dostałem.
A teraz czas na taką małą niespodziankę, tylko chodź, bo nikt nie może nas zobaczyć. Chodź tu, chodź za mną.
E, czas na małą niespodziankę. E, jaką niespodziankę? O co może chodzić, widzowie? E, tak?
Popatrz na to!
E, to jest dziewczyna! Ej, widzowie, to jest dziewczyna V I P! Patrzcie, wow, jak ona wygląda. E, jaki pani ma tutaj V I P, e, blond włosy piękne i oczy e, niebieskie.
Dziękuję. Podobam ci się?
Eee, b, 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 co powiedzieć, co powiedzieć, widzowie? Ej, weźcie mi napiszcie w komentarzu koniecznie, co ja mam odpowiedzieć na takie pytanie, bo ja nie mam bladego pojęcia. Eee, e, powiem, e, powiem, powiem, mm, czekajcie, co wy tam napisaliście? Już patrzę, co napisaliście. E, e, tak, jest, jest e, pani piękna i tak podoba mi się pani, tak, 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 tak.
Naprawdę? Naprawdę ci się podoba?
E, tak, tak, tak. Oj, widzowie, nie wiem, czy to był dobry pomysł coś takiego napisać, ale oglądajcie do samego końca i zobaczymy, czy to był dobry pomysł. E, tak, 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 pani, pani V I P, dziękuję bardzo za pieniądze i za jabłka, patrzcie, będę sobie jadł, jak mi coś się będzie działo i mam forsę do wydania, tak jest.
Mówiłam, że dla ciebie wszystko zrobię.
E, dziękuję pani V I P, ale teraz niech pani założy szybko maskę, bo jak oni się dowiedzą, że pani tutaj jest i pani nam pomaga, to ten lider wykończy naszą dwójkę, o nie!
No dobrze, ale nikomu nie możesz powiedzieć, że zdjęłam ją przed tobą.
Dobrze, dobrze, nikomu, nikomu nie powiem, absolutnie nikomu nie powiem. Ej, widzowie, ta pani V I P jest naprawdę bardzo miła, ona mi po...
Ej, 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 ej!
Oj, o, tutaj jest lider już! E, dzień dobry, pani...
Co wy tu robicie?
No jak to co?
E, my...
Ja tylko zwiedzam, przecież za to płacę, prawda?
O, właśnie!
A, no tak, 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 nie ma
O.
No właśnie, ja myślę.
problemu, nie ma problemu, tak, tak. No, y, a ty do roboty byś się wziął.
E... E, tak, ja się biorę do roboty właśnie tutaj, e, czyszczę drabinę.
Idziemy, idziemy do następnej gry, do następnej gry, raz, dwa.
O, do, do następnej gry, o, dobra, tylko szybko sobie zjem. E, dobra, zjadłem, zjadłem, idziemy do następnej gry, szybko, ciekawe co to będzie, widzowie. O, i następna gra, widzowie, co tu się dzieje? To jest ta nowa skakanka, patrzcie, tutaj jest ta dziewczynka i jest ten chłopiec w tych swoich sandałach, czy... E, co to są w ogóle za buty? Ja nie wiem, widzowie, to są mokasyny? Jakie, jaki to jest w ogóle kolor? To jest... E, musicie mi napisać w komentarzu, co to jest za kolor tych butów, bo e, ja się w ogóle nie znam, bo to to jest czarny, a tamten e, nie mam pojęcia. O, tutaj są gracze, idę, idę, ej, tutaj jakiś, co? On chce iść? Tutaj jakiś villager? Jako pierwszy, on się nie boi? Ej, patrzcie jak szybko. Oj, go zepchnęło! Oj, był taki odważny, o nie, widzowie. Tu dziadek jest jakiś stary, ej, dziadek, co ty tu robisz?
A, cześć, kiedyś powiem ci młodzieńcze to były gry, teraz to ja nie wiem co to jest.
E, dziadek, ale jakie gry? Nie mieliście na pewno takich gier.
E, słuchaj, słonko, kiedyś to my w berka się bawiliśmy, teraz jakieś skakanki, ja nie wiem.
<laughs> Dziadek grał w skakanki?
Tak, ja nie wiem, tu to wszyscy też tacy młodzi, ja przyjechałem stary wygrać trochę pieniążków, a ty na co
Ua.
Ja chcę wygrać całą, ja chcę całą kasę wygrać,
się gapisz?
O nie, oni się
ty.
Odejdź, na co się gapisz?
kłócą tutaj.
Idź stąd, starszyzna rozmawia.
Ja, ja idę skakać, ja wam pokażę, jak to się robi.
No po, no to pokaż, pokaż, no chodź.
O, dobra, jak on pokaże, uwaga, patrzcie, patrzcie, patrzcie. I biegnie. Ej, przeskoczył dziadek, widziałeś? O.
Tak, widziałem właśnie.
Wow, ej, on jest dalej.
Ej, ej!
I on już...
I patrzcie, ostatni skok!
O nie, i go zepchnął.
Ha, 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 ha.
Dziadek, co on zrobił, ale się wygłupia.
Widziałeś, widziałeś!
Widziałem, no faktycznie, ej, haha, tutaj się też, też z nami śmieje, o, dobra.
Ja cię kręcę. A ty co, to idź spróbuj, idź.
<laughs> O, dobrze, dobrze, już trzeba, o, teraz ja, o nie, ale on pobiegł, jak on się poślizgnął.
A, spadł kolejny.
Tak, bo go mocno tam uderzyło między nogami. E, dziadziu, a może ja ci coś pokażę ciekawego? Chcesz coś zobaczyć?
No, no po, no pokaż, no daj, pokaż.
Patrz, patrz tutaj, tu jest sklep smileslow kropka p l, dziadek, patrz!
O!
I tutaj ci pokażę, takie jeszcze rzeczy są super na tym sklepie. Nie uwierzysz, ale popatrz, są tutaj bryloki.
O!
Jest taki brylok e, z Majki, ze mną i z Niko, z moim kolegą.
No! No, ten zielony fajny, no!
No i można sobie przyczepić go na przykład do, do kluczyków od domu, albo do, do kluczy do samochodu.
O, ja bym przyczepił do mojej laseczki, bo teraz ją zgubiłem, a tak się nią podpieram ciągle.
O, do laseczki albo na przykład do plecaka szkolnego może mógłbyś sobie tak przyczepić.
O, tak, tak, na przykład, tylko że ja już do szkoły nie chodzę.
A, to nie poznałem rzeczywiście po tym zaroście i po dwóch zębach, dziadek. Gdzie ty z gęby zgubiłeś?
No wy, wy, wypadły mi wszystkie już ze starości.
Aha, dobra. I tutaj jeszcze są słuchawki, jeżeli dziadek by chciał posłuchać jakiejś e, muzyki takiej fajnej i tu jeszcze...
Co?
E, <laughs> a, to tak, dziadek nie słyszy. To słuchawki będą idealne, dziadek, słyszysz?
Co?
<laughs> Dziadek nie słyszy. Dobra, widzowie, jeszcze mamy tutaj koszulki zieloną, niebieską, pomarańczową i różową. Patrzcie, one są takie super. Dziadek, chodziłbyś? <laughs> Dziadek, co ty zasnąłeś?
Co, co? Nie zasnąłem. Co ty do mnie mówisz?
Obudź się, dziadek, obudź się, dziadek, bo tutaj zaraz będziemy musieli iść, może e, pójdzie...
No to idziemy, dawaj, skaczemy już.
E, dziadek, to może ty, e, bo ja się trochę boję, może ty idź pierwszy, co?
No dobra, to idę, poczekaj. Będziesz patrzył, jak skaczę.
No pewnie, że będę patrzył, jak skacze dziadek, ty jesteś e, najlepszy, liczę, żebyś przeszedł tą rundę.
Dobra. Dobra, idę, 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 idę.
Dobra, poradzisz sobie, dziadek, poradzisz sobie. O nie, dziadek! O nie, widzowie, tylko nie dziadek, on spadł tam na dół, o nie.
Aaaa!
O nie, teraz ja muszę iść, bo teraz jest moja kolej, ale jak ja to przejdę, no? Przecież to się tak szybko kręci. O nie, o nie, o nie, co robić, co robić, widzowie? E, muszę sobie jakoś poradzić, mam nadzieję, że trzymacie za mnie kciuki. No dobra, widzowie, ale muszę iść, muszę, muszę koniecznie iść. E, o, tutaj... E, co? Pan Kurczak jeszcze tutaj przyszedł? O, i pani V I P.
Co tutaj się dzieje?
E, to, e, to jest pa, e, pani, e, to jest V I P-ie e, pan Kurczak, on śpiewa cały czas tutaj.
Co, on teraz ma iść?
<laughs> Pa
Przecież to była twoja kolej. Spadaj stąd, kurczaku. Już, już.
o nie, o nie.
Już, nie macie tu.
O nie, pan Kurczak spadł. E, pani, pani V I P, pani V I P, e, może mi pani pomóc w tej grze, bo ja trochę nie wiem.
Oczywiście, dlatego przyszłam, zanim ten kurczak nam nie przeszkodził.
E, tak, tak, tak. O, ta, ta V I P jest chyba we mnie, widzowie, ona jest chyba we mnie zakochana, ale ja nie wiem. E, dobra.
Chodź, chodź za mną, chodź tutaj gdzieś w jakiś kącik, żeby nas nie było widać.
Dobrze, dobrze, pani V I P, okej, jestem w kąciku, mhm.
Popatrz na mnie.
O, e, Ale to niebezpieczne, pani V I P, jakby przyszedł tutaj lider albo strażnik, to byłoby po nas.
Nie martw się, nikt nie przyjdzie. Masz, lepiej weź to, bo to ci pomoże przy przeskoczeniu przez tą linę.
Uuu. Ej, patrzcie, co dostałem. Dostałem grapplinga, normalnie mogę przeskoczyć. Dziękuję, pani V I P.
Proszę!
E, dobra, e, widzowie, ej, dostałem... O, teraz mogę to normalnie przeskoczyć, teraz mi się uda. A nie ma strażników na całe szczęście, więc... E, dobra, pani V I P, to ja idę już na drugą stronę w takim razie. Dziękuję pani.
Dobrze, idź, ale, ale może najpierw dasz mi buziaka w policzek w podzięce?
E, co? Buziaka w policzek? E, nie, nie wiem, co się ze mną dzieje, jakiego buziaka w policzek? Nie, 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 nie. E, to nie jest dobry pomysł, pani V I P.
No dobrze, to może jak będziemy już całkiem sami, to zmienisz zdanie.
E, nie wiem, dobra widzowie, ale ja muszę się zająć lepiej przejściem tego. E, dobra, jak to się odpala? Mam tutaj grapplinga. Dobra, i co? I tak robię! Wow, przeskoczyłem to! Ej, i to jak szybko, widzowie, widzieliście to? Przecież to jest takie super, wow, udało mi się, patrzcie, mogę tu skakać, bam! Wow, ej, nie wierzę w to, wow, tylko żeby mnie nie uderzyło to, okej, okej. Dobra, już, już kończę zabawę, kończę zabawę, okej. Udało mi się, widzowie, udało mi się przejść to, hurra! I jesteśmy, widzowie, na kolejnej grze, czyli na e, moście, tam już gracze poprzechodzili, ale tam jest pani V I P, patrzcie, może ona mi tutaj też jakoś pomoże. E, dobra, tu wiemy, gdzie skakać, patrzcie, tutaj jest jeden gracz. Dobra.
Mega łatwa jest ta gra.
E, tak, bo teraz już większość graczy przeszła, to ja idę, bam. O nie!
Aaaa!
O, o, on spadł tam w ciemność. O nie, o nie, o nie, dobra, żebym ja nie spadł. E, tutaj idzie kolejny gracz, on się też nie boi.
Oh, hola señor.
O.
Hola su impero.
E, co, ja, ja nie, ja nie mówię po, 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 po niemiecku, przepraszam bardzo, ja nie rozumiem, co pan mówi.
Eh, yeah, sí, sí, saltare il grande juego. Yeah, sí, sí.
E, co? E, dobra, załóżmy, że... E, aha, w ten sposób, e, dobra, rozumiem, e, tak, rozumiem pana, tak naprawdę widzowie nie rozumiem, ale e, nie chcę być niemiły.
Uf, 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 uf. Uf, uf.
E, dobra, idę za panem, panie, e, jak, e, e, jak ma panos na imienios?
Uf, uf.
E,
Uh, grande, grande.
e, grande, grande?
Grande, grande.
E, dobra, no to panie e, grande, grande, lecimy razem. E, spróbujemy to przejść.
Grande, grande. Oh, grande, grande.
Okej, dobra, czyli tutaj trzeba przejść na to, dobra.
Grande, grande. Grande, grande.
O, o, dobra, tutaj.
Eh, sí, sí. Oh, grande, grande.
O, pan, pan, o, tutaj, pan idzie, ładnie.
Sí. Sí, grande, grande, sí, sí.
Dobra, następne, okej, i... E, co teraz?
Sí, grande. Sí, sí.
Okej. O, dobra, dobra, dobra.
Oh, grande, sí, sí, sí. Un pero, sí.
E, pan nie umie mówić innych rzeczy. A, dobra, on i tak nie rozumie mojego języka.
Grande, grande.
A on się zaczy...
Grande, grande, grande. Hau, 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 hau.
Uuu, dobra, idziemy, panie. <laughs> Panie tutaj, e, panie grande, grande.
Hau, hau.
Okej.
Hau, hau, hau.
O, i tutaj, o nie, ostatnie.
I hau, hau, hau. Mm.
O, o nie, panie grande, grande, o nie!
Au, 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 au.
O nie, pan grande, grande spadł. Dobra, czyli to jest poprawne, ale zostały mi jeszcze dwa. E, o nie, zostały mi jeszcze trzy. O, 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 widzowie, co robić, co robić? A, tam jest...
Ej, słuchaj, ja ci pomogę, powiem ci, na który musisz skoczyć.
Naprawdę? Naprawdę pomoże mi pani? Na które, na które?
Tak, teraz musisz skoczyć na ten prawy.
E, na prawy, ale na mój prawy czy na pani prawy?
No na mój!
E, na pani prawy, czyli muszę skoczyć na ten, czyli na mój lewy. Dobra, uwaga, skaczę i siup! Okej. Tak, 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 dobra, dziękuję.
Widzisz?
Tak, udało mi się. E, a teraz, a teraz na który?
A teraz prosto.
Teraz prosto, dobra, okej.
Mhm.
Udało się. O, faktycznie, dobra, mam ostatni, ostatni do przeskoczenia. Który teraz?
I teraz do mnie, tutaj.
Dobra, i siup! O, ej, udało się, udało się, dziękuję pani!
Udało ci się, widzisz? Mówiłam, że ci pomogę.
Taki jest, ona mi pomogła, widzowie, wow! Ej, to jest najlepszy V I P, jakiego w życiu poznałem. Dziękuję pani V I P!
A jeżeli chcesz, żebym ci pomogła jeszcze bardziej, to chodź za mną.
Widzowie, ona chce, żebym ja z nią poszedł, ale ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Zostawiajcie łapeczki w górę i subskrypcję, jeżeli chcecie, żebym tam poszedł, bo to może być niebezpieczne. Ona mi może w jakąś pułapkę wprowadzić, a co jeżeli lider się o tym dowie? O nie, widzowie, dobra, oglądajcie do samego końca, e, a my idziemy z panią. Dobra, niech pani mnie prowadzi.
To chodź, przystojniaku, nie ma na co czekać.
E, przystojniak, o... Dobra, to idziemy.
Chodź tutaj ze mną, to jest pokój V I P-ów.
Wow, jak tutaj jest złoto, ile tutaj jest rzeczy. Patrzcie, widzowie, mają tutaj owoce, pizzę. Mm, kocham jeść pizzę, tak, tak, tak. Ale mi się tutaj podoba u ciebie.
Jak chcesz, to możesz się poczęstować, bo wiem, że lider nie daje wam jedzenia.
E, tak, to prawda, dobra. Mm, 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 pizza, owoce, ciasto. Mm, oj, kurczak, ale pyszne.
Smakuje ci?
Tak, bardzo, ale tu jest ładnie i jakie tu jest bogactwo. Patrzcie, ile złota tu jest, widzowie. Wow, mogę tu skakać po tym normalnie.
Wszystko prawdziwe złoto, wiesz?
U, prawdziwe? Ale takie prawdziwe, prawdziwe? Tak jak z twojej maski?
Mhm. No naprawdę.
Uuu. Wow, ale super tutaj jest.
Chodź, chodź lepiej ze mną do bardziej ustronnego pokoju. To jest mój pokój tylko.
E, u, bardziej ustronnego pokoju. Ja nie wiem, czy... E, widzowie, dobra, idę, idę, idziemy, trudno. E, nie wiem, co tam będzie, ale ustronny pokój. Wow, ale tu jest różowo w tym pokoju.
No nie, to jest mój ulubiony kolor.
Wow. Tak, tutaj można odpoczywać, widzę, bo tutaj są książki, półki z książkami i jest tutaj taka cisza. O, e, pani V I P zdjęła maskę. O.
No oczywiście, że zdjęłam, to jest tylko mój pokój, dlatego mogę tutaj robić co chcę. Jak chcesz, to też może być twój pokój i to całe złoto też.
E, tylko, że ja, ja, ja nie lubię różowego e, koloru, e, mi się, e, tak, nie podoba, trzeba...
To polubisz i będzie ci się podobał.
E, tak, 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 dobrze, dobrze pani V I P, dobrze pani V I P, w porządku, e, w porządku, w porządku. E, co to, o, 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 to jest pan lider i strażnicy, o nie!
Halo, co tu się dzieje?
O nie, przyłapali nas!
Nie, tylko nie to!